Jednym z najczęstszych pytań zadawanych mi przez internet jest: dzień dobry panie Krzysztofie, czy wydawnictwo, które do mnie w tym momencie napisało, jest dobrym wydawnictwem, czy pan je poleca i czy ono jest takie fajne? Więc pomyślałem, że warto by było przygotować dla was krótki poradnik, jak rozpoznać dobre wydawnictwo, co cechuje dobre wydawnictwo, a od jakich należy uciekać. Dzień dobry moi kochani, nazywam się Krzysiek Piersa, od kilku lat żyję z pisania książek i tutaj na tym kanale dzielę się swoją wiedzą na temat żywotu pisarza, jak się zresztą nazywa nasz program. I dzisiaj właśnie opowiem wam o wydawnictwach. Oczywistością jest fakt, że wybieramy to wydawnictwo, które w ogóle nas chce, bo jeżeli nikt nas nie chce, no to wtedy trudno jest w ogóle przebierać w wydawnictwach. Sam wyznaję zasadę, że lepsze większe wydawnictwo niż mniejsze, ale lepsze mniejsze wydawnictwo niż żadne. Więc warto patrzeć na to, jakie wydawnictwo w ogóle będzie chciało z nami współpracować. I od tego należy zacząć. Ale jeżeli ktoś już się do nas odzywa, to warto sprawdzić kilka rzeczy. Po pierwsze oczywiście to, czy wydawca nam płaci. Nie zawsze jesteśmy w stanie to zweryfikować. Warto pod tym względem poczytać po prostu w internecie, popytać innych autorów, którzy wydawali w tym wydawnictwie, czy dostają pieniądze za swoją pracę, czy normalnie wydawnictwo rozlicza się z nimi półrocznie albo rocznie, różne wydawnictwa mają różne progi, czy musieli długo czekać na swoje pieniądze, czy to było normalnie rozliczane, można powiedzieć. Jakby wiecie, to jest pewna podstawa podstaw, to nie jest tak, że wydawca po prostu jest twoim zbawcą, który pozwala ci na rozwinięcie skrzydeł, można powiedzieć, artystycznych, tylko też to jest po prostu biznes i ty decydujesz się wykonać jakąś pracę, czyli napisać książkę, on decyduje się wykonać swoją pracę, czyli opublikować tą książkę, zarabia na tym pieniądze i dzielicie się tym zarobkiem. To jest transakcja biznesowa i warto, żeby w tej kwestii była tu pewna jasność. W ogóle takim S-tierem to są wydawnictwa, które dają zaliczkę. Jakby parę razy zdarzyło mi się już to, że wydawca proponował zaliczki i w ogóle ja do tego podchodzę w różny sposób, dlatego że ja mam jeszcze dodatkowy dochód ze spotkań autorskich, więc mi nie jest często potrzebny taki nagły zastrzyk gotówki, bo ja to po prostu przepalę w podatku dochodowym, więc ja różnie potrzebuję tej zaliczki. Sam fakt proponowania zaliczki autorowi, no to jest w ogóle taki S-tier, to już wiecie, że macie do czynienia z dużym wydawcą, który ma duże budżety i który nie boi się zainwestować. Punkt drugi, na który powinniśmy zwrócić uwagę, to szeroka dystrybucja, bo na tym nam najbardziej zależy. Wydawca jest od tego, żeby naszą książkę wydać, więc warto to sprawdzić, czy wydawca posiada szeroką dystrybucję, czy prowadzi dystrybucję za pomocą Empiku, czy jego książka jest w świecie książki, czy jego książka potrafi być gdzieś tam w sklepach, w witrynach internetowych, czy jest to tylko jakaś drobna oficyna, która wydaje książkę u siebie.
I w zależności od tego, czy mamy książkę opublikowaną w dużym wydawnictwie albo w małym wydawnictwie, to potrafimy mieć tą książkę dostępną wszędzie, a w innych przypadkach może to wyglądać trochę inaczej. Przykładowo moje poradniki do tej pory są dostępne w sieciach Empik. Niejednokrotnie spotykam Złotą Rybkę w Szambie czy Komputerowego Ćpuna 2.0, bo zarówno Muza, jak i Jaguar są takimi raczej większymi wydawnictwami, a z kolei trudno szukać na przykład Liceum Ogólnomagicznego, Kosmicznych Bobrów, czy nawet w tym momencie Camgirl, bo Genius Creation czy Allegoria są podmiotami raczej mniejszymi. Więc na to też również warto zwracać uwagę, czy nasz wydawca prowadzi szeroką, zakrojoną dystrybucję. Oczywiście jeżeli tej dystrybucji szerokiej nie ma, no to oczywiste też jest to, że te wyniki sprzedażowe nie będą takie jak w przypadku szerokiej dystrybucji. Na to również warto mieć jakieś tam baczenie. Tu warto też podkreślić, że szeroka dystrybucja jest tym, co odcina, powiedziałbym, małych i średnich wydawców od dużych wydawców, dlatego że duży wydawca ma możliwość dystrybucji empikowej. To jest bardzo mocna karta przetargowa, jeżeli chodzi o książki, jeśli chodzi w ogóle o wydawnictwa. Pod tym względem jestem w stanie zrozumieć self-publisherów, którzy decydują się na samodzielne wydawanie, bo jeżeli masz współpracować z małym wydawcą, który robi ci dystrybucję tylko na swojej witrynie i ty również możesz robić dystrybucję na swojej witrynie, to jakby nie masz tej karty przetargowej, która sprawia, że warto współpracować z tym małym wydawcą. Duży wydawca jest w stanie zagrać tą kartą, że hej, no jak wydasz z nami, no to masz szeroką dystrybucję. Punkt trzeci to promocja. Dobry wydawca prowadzi promocję. I bez względu na to, czy jest to duże wydawnictwo, czy małe wydawnictwo, tutaj akurat nie ma zasady, dlatego że spotkałem zarówno duże wydawnictwa, które potrafią w ogóle nie prowadzić promocji, jakby wydajesz u nich książkę i ta książka po prostu jest, była, poszła i gdyby autor o niej nie wspominał, to bym się w życiu nie dowiedział, że ta książka w ogóle była i nagle się dowiaduje, że hej, to jest naprawdę duże wydawnictwo i wow, super, że tam wydałaś książkę. To się okazuje przechodzić zupełnie bez echa, bo to jest na przykład debiutant, mała rybka i ich to nie obchodzi. Z kolei małe wydawnictwo niejednokrotnie potrafi się bardzo mocno starać, jeżeli chodzi o promocję. Widzę chociażby w tym momencie to po Alegorii, która stara się z patronami chociażby bardzo mocno gdzieś tam uwijać i rekompensować na przykład to, że nie ma tak szeroko zakrojonej dystrybucji. Rzeczywiście warto na to zwracać uwagę, czy nasz wydawca prowadzi taką promocję. Bardzo brzydki nawyk obecnie wydawniczy jest taki, że wielu wydawców opiera swoją promocję wyłącznie na barkach autora, to znaczy spodziewają się, że to autor weźmie na siebie promocję dzieła i tak, o ile autor jest w stanie zrobić promocję wokół swoich dotychczasowych czytelników, wokół swoich obserwujących, to sam autor nie jest w stanie dotrzeć nigdzie dalej. Tak jak ja jestem w stanie wam opowiedzieć o swoich nadchodzących książkach, jestem w stanie umieścić informacje na swoich mediach społecznościowych, ale ja nie dotrę do nowych, zupełnie nowych osób. Od tego jest wydawca. Na to warto zwrócić uwagę, że ten wydawca powinien prowadzić promocję, powinien szukać patronów medialnych, powinien szukać reklamy, posty na Facebooku sponsorowane. To, co niestety widzę do tej pory, jeżeli chodzi o wydawców, zwłaszcza małych wydawców i takich, bym powiedział, troszeczkę zaściankowych niestety wydawców, to są wydawcy, którzy nie wierzą w promocję. Jakby, wiecie, nie wierzą w patronów medialnych, nie wierzą w materiały sponsorowane, nie wierzą w reklamę na Facebooku i oni liczą na to, że mają na fanpage'u jakieś, nie wiem, 700 albo 1000 obserwujących osób i z tego cudem ich książka sprzeda się w jakimś niesamowitym nakładzie, że teraz nagle wezmą tego autora i ten autor nagle zawojuje rynek wydawniczy w ten sposób, że jakoś przyciągnie. Jakby są takie wydawnictwa, że nie robimy szerokiej promocji, nie robimy szeroko zakrojonej dystrybucji, a potem zdziwione Pikachu, że książka sprzedała się w 300 egzemplarzach, nie? No jak do tego doszło? I te 300 egzemplarzy to jest rodzina, przyjaciele i gdzieś tam obserwujący tego pisarza bezpośrednio. I jak do tego doszło, nie wiem, prawda? A to jest niestety wina wydawcy, tylko potem szkoda, że wydawca potem szuka winnego i patrzy, no nie wiem, czytelnik jest jakiś głupi, wysublimowany i nie potrafi się poznać na dobrej literaturze, albo no, książka okazała się słaba. To jest bardzo często po prostu wina wydawcy, że nie potrafił odpowiednio zaproponować swojego produktu nigdzie dalej. Czwarty punkt to jest punkt, który rekompensuje zasadniczo dystrybucję i potrafi rekompensować promocję. To są targi książki. Czy nasz wydawca jeździ na imprezy targowe? Czy widzicie wydawcę, z którym chcecie współpracować na imprezach targowych? I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważny punkt, dlatego że wydawca może nie mieć szeroko zakrojonej promocji w internecie, wydawca może nie mieć szeroko zakrojonej dystrybucji empikowej, ale będzie robić solidny wynik, jeżdżąc na targi książki chociażby. Dobrym tego przykładem było na przykład wydawnictwo Vesper, które swojego czasu nie było dostępne szczególnie w Empiku i do tej pory, jeśli mnie pamięć nie myli, Vesper nie jest szczególnie empikowym wydawnictwem, a jednocześnie Vesper bardzo, bardzo często jeździ właśnie na targi książki. I można ich wszędzie właściwie znaleźć i te książki rzeczywiście znajdują dzięki temu swoje ujście. Widać to, ludzie to dostrzegają, to już gdzieś tam się przekłada, prawda? Podobnym przykładem, mam wrażenie, jest nowo powstałe wydawnictwo Mięta, tam prowadzone przez Katarzynę Berenikę Miszczuk. Widzę bardzo mocną promocję w internecie i widzę też babki z Mięty, widzę właśnie na targach, to jednych, to drugich, to trzecich. To jest też bardzo ważny punkt, bo jeżeli na przykład współpracujesz z mniejszym wydawnictwem, a chcesz przeskoczyć do większego, no to też wydawnictwa duże patrzą na to, że hej, no ten gość, ta gościuwa Jeździ, nie? Stara się, pokazuje, jest wszędzie jej pełno i to przekłada się również na waszą markę. Jeżeli jesteście małym autorem, a jeździcie na takie imprezy, bo wasz wydawca jeździ, no to też siłą rzeczy to jest promocja, która was napędza, bo jesteście gdzieś, można wam zrobić zdjęcia, można do was podejść, można z wami porozmawiać. Są zdjęcia pokazujące, hej, byłem tutaj na targach, tam byłem na targach, jeszcze gdzieś byłem na targach. Samo wydawcy pod tym względem bardzo mocno idą w tym momencie, że ich bardzo dużo widać na targach, przez co tworzą też pewien obraz, że są rozpoznawani, że są popularni. To jest też bardzo, bardzo ważne. W ogóle nie chodzi o to, czy są, czy nie są popularni, bo każdy wydawca jest lub nie jest popularny. Chodzi o to, że w ten sposób tworzysz takie poczucie, że to jest na poważnie, to jest konkretnie i tym się interesują ludzie, bo mamy potem zdjęcia, że ktoś podchodzi, ktoś się interesuje. Na to naprawdę warto zwrócić uwagę. Bardzo wielu autorów cierpi na to, że na przykład potrafi z niejednym dużym wydawnictwem, z takim molochem współpracować, ale na przykład w ogóle nie jest przez to wydawnictwo zapraszany na targi książki, no bo ma innych autorów po prostu do obstawienia na te targi, ma takich po prostu graczy, takich bestsellerowców, że tego podstawowego autora po prostu nie biorą pod uwagę na imprezach targowych i tak się też potrafi zdarzyć, a potrafią być wydawnictwa, które robią dobrą sprzedaż i możesz zarobić na tym fajne pieniądze, ale jednocześnie też nie jeżdżą, więc nie jesteś w stanie pokazać się, nie możesz czule połechtać swojego ego, żeby spotkać się z czytelnikami, a spotkania z czytelnikami to też jest bardzo ważna sprawa. Od razu bym też dopowiedział, że jeżeli chodzi o spotkania autorskie, to wydawnictwa rzadko się tym zajmują, wydawnictwa praktycznie nie ogarniają spotkań autorskich, nie mają pojęcia, jak się to organizuje, nie mają pojęcia, jak się z tym rozmawia. Jeżeli myślicie, że wydawca pokieruje was na spotkania autorskie, to nie mylicie się. Możecie zostać pokierowani przez wydawcę na spotkania autorskie w momencie, kiedy będziecie już naprawdę bestsellerowcem i wtedy kontakt z wami to będzie kontakt wyłącznie przez wydawnictwo, ewentualnie jakieś duże biblioteki będą się zgłaszać, ale to już powiedzmy jest ta skala bestsellerowa totalna. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chcecie jeździć na spotkania autorskie, to będziecie musieli organizować te spotkania autorskie sobie sami. Są rzeczy, które jesteśmy w stanie wyłapać już po czasie, można powiedzieć, i to jest też trochę powód, dla którego zawsze proponuję pisz jednotomówkę, bo zawsze jesteś w stanie potem na podstawie pracy nad tą jedną książką sprawdzić tego wydawcę, czy to jest ktoś, z kim chcesz współpracować, czy nie chcesz współpracować, bo jak piszesz trylogię albo siedmioksiąg, no to jesteś już związany na dość, dość długo. Ale to, na co warto na pewno zwrócić uwagę, to jakość pracy wydawniczej i taka rozrzutność łamane skąpstwo wydawcy. Jakość pracy wydawniczej polega na tym, czy pracujemy na konkretnych datach, czy pracujemy w konkretnym systemie, czy redakcja jest robiona na czas, czy korekta jest robiona na czas, bo nie ma nic gorszego i to jest straszne, kiedy to się zdarza i z którym autorem właściwie nie porozmawiam, to miał takie doświadczenia, że dostaje tekst na ostatnią chwilę, a potem nagle wydawca przychodzi do niego i mówi: dobra, z tą redakcją to tylko musimy lecieć bardzo szybko, bo za 2-3 dni to już książka musi lecieć do druku. Wiesz, dzwonisz i piszesz do wydawcy, że chcesz jak najszybciej zacząć pracę, że hej, no zbliża nam się termin już premiery, a ja jeszcze nie dostałem książki do poprawiania.
I wydawca, dobra, dobra, już zaraz za sekundkę wyślę i nagle ci wydawca wysyła cały tekst na czerwono, że tam siedzisz po prostu długie godziny, żeby to poprawić, a wydawca mówi, dobra, wiesz, szybko tam klikaj, bo to trzeba poprawić. Nie, nie szybko klikaj, bo to jest książka, pod którą podpisujesz się imieniem i nazwiskiem, więc nie szybko klikaj, ja teraz to przerobię. A to, że wydawca się spóźnia, to już nie jest moja furmanka i trudno, to przełożymy pracę. Oczywiście to jest scenariusz bardzo taki życzeniowy, bo to najczęściej nam zależy na opublikowaniu tej książki jak najszybciej. Wydawca może sobie po prostu przesunąć tą premierę na inny czas i będzie smutny z tego powodu, potem będzie nas karać może odwleczonymi publikacjami i dlatego wtedy zarywamy noce, żeby rzeczywiście poprawiać. Ale powiedziałbym, że warto to sobie gdzieś tam weryfikować później, czy wydawca ma konkretny grafik, ma solidnie przygotowane to, żeby nie było żadnych fuck-upów, czy jednak po prostu wszystko leci na złamanie karku. Aczkolwiek uczciwie powiem, że wielu wydawców, nawet tych dobrych wydawców, leci na złamanie karku i to też jest pewna natura po prostu pracy w wydawnictwie. Jeżeli chodzi o skąpstwo i rozrzutność, to też jest taka sprawa, że wydawcy potrafią być skąpi w różnych kwestiach. Ilustracje, posty sponsorowane, patroni, na przykład, wiesz, ja nie wierzę w patronów, nie? I to nie jest tekst na zasadzie patroni nie dają takiego zwrotu, że mam dane na to, że patroni nie dają zwrotu, tylko nie chcę zapłacić temu człowiekowi 300-400 zł za promocję, bo nie chcę, nie? Bo wolę przyoszczędzić. Albo mówienie, że ilustracje na przykład w ogóle nie działają, że nie pasują do książki. To nie jest prawda, że ilustracje nie pasują do książki, bo jak przyniesiesz te ilustracje swoje opłacone przez siebie, to nagle ilustracje pasują do książki. Tylko wydawca niejednokrotnie nie chce wydawać pieniędzy na te dobre ilustracje. Bardzo często przycina się na okładkach, że okładki robione w fantastyce to już w ogóle to widać, że okładki są robione przez jakiegoś bieda grafika, studenta ASP pierwszego roku studiującego jeszcze zaocznie. Widać to momentalnie po prostu. Momentalnie, kiedy jest przycinane po prostu na okładkach i a mnie się te okładki podobają. I to nie jest mnie się te okładki podobają, bo jest tak wybitna i mam taki spaczony gust, tylko dlatego, że nie chcę wydawać pieniędzy na inną okładkę. No i ostatnie, czyli umowa wydawnicza, bo na to też warto zwracać uwagę, czy wydawca daje nam tą umowę wydawniczą, czy jai się trochę z tą umową, czy unika tej umowy wydawniczej. Warto to podkreślać, warto to dopinać, bo wiecie, to jest wasza książka. Dziwi mnie to, bo wydawca powinien mieć jakby baczenie na to, że jeżeli przeprowadzamy już redakcję i jeszcze nie mamy podpisanej umowy, to ja w każdym momencie mogę zabrać tą książkę i iść w ciemną, siną dal z tą już książką zredagowaną. I gdzie będziesz mnie ścigać, jak nie mamy żadnej umowy podpisanej, człowieku, nie? Jakby wydawca też z tym zwlekać potrafi. Warto o tym pamiętać, jeżeli jesteśmy początkującym autorem, bo często jak mamy dobre relacje z wydawcą, to ta umowa to jest tam w ogóle przy okazji. Pracujemy ciągiem nad książkami, jedna, druga, trzecia i nagle ej, brakuje nam w ogóle umowy, my nie mamy umowy podpisanej, ja się Termin rozliczenia już przykłada, nie? I wtedy nagle sobie wszyscy przypominają o umowie. Oczywiście taką czerwoną flagą jest fakt, kiedy wydawca każe nam płacić, kiedy wydawca każe nam płacić za promocję, za dystrybucję, kiedy mamy do czynienia z vanity pressem, no to oczywiście to jest czerwona flaga. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli pojawiają się problemy majątkowe, zawsze jest to moment, w którym powinna nam się zapalić lampka bezpieczeństwa. Oczywiście są wydawcy, którzy będą mieli większe budżety, no z faktu tego, że są więksi, będą mogli sobie pozwolić na więcej. Przykładowo są wydawcy, którzy są w stanie pokryć koszty wyjazdu autora na targi książki, a są wydawcy, którzy nie są w stanie pokryć takich kosztów po prostu. Trzeba gdzieś kalkulować, bo też się spotkałem z tym, że wydawca na przykład potrafi mieć pretensje, że jadę na targi, a autor ze mną nigdzie nie jedzie. I okej, fajnie, no autor z tobą nie jedzie, ale wyjazd z Rzeszowa do Gdańska, no to to jest kawał drogi, kawał pieniądza i dlaczego mam płacić z własnej kieszeni na to, że ty na tym też zarobisz jakby, nie? A jak ja na tym nie zarobię, no ja nie straciłem jeszcze pieniędzy, bo to ty, wydawco, zainwestowałeś, więc jak chcesz z tego mieć jak największy zwrot, no to po twojej stronie leży zaangażowanie. No ale zwykle odbywa się to gdzieś tam na poziomie dżentelmeńskiej umowy, że jest to po prostu porozumienie, czy wydawca płaci za przejazdy, czy nie płaci za przejazdy. Przyznaję, że fajne jest przede wszystkim to, jeżeli wydawca orientuje się, angażuje się w to, czy jedziemy na przykład na konwenty, czy jedziemy na targi. Przyznaję, że mi się to bardzo w Alegorii w tym momencie podoba, że Alegoria się tym zajmuje. Będziemy na przykład na Gliwickich Targach Fantastyki, Gliwickim Festiwalu Fantastycznym i już Alegoria się tym na przykład zajmuje, nie? Żeby dogadać się z Gliwicami, jak to wszystko będzie wyglądać. Plus dla obecnego wydawcy. Rzeczywiście mamy mocne plany na ten rok i widzę, że wyjazdów będzie naprawdę dużo. Jeżeli szukacie więcej materiałów dotyczących pisania książek i w ogóle pracy pisarza, polecam Wam serdecznie mojego Patronite'a, moją grupę patronacką, na której regularnie umieszczam dedykowane Q&A dla patronów, gdzie przez cały tydzień patroni zadają pytania, a pod koniec tygodnia ja odpowiadam na te pytania, więc jeżeli macie jakieś konkretne pytania, polecam Wam serdecznie swojego Patronite'a. Są progi niskie, z tylko grupą patronacką są progi wysokie, jeszcze z indywidualnymi konsultacjami. Do wyboru, do koloru serdecznie Was zapraszam do swojego Patronite'a. Oczywiście jeżeli szukacie kursów, to też polecam Wam serdecznie swój kurs na warsztatowni od zera do bestsellera, na którym możecie zgłębić tajemnice pisania książek, dystrybucji, reklamy i później organizacji spotkań autorskich. Zebrałem to wszystko w taką ładną, bardzo solidną pigułkę. Kurs cieszy się bardzo dobrymi ocenami i dostaję fajny feedback prywatny już od ludzi, którzy odbyli ten kurs, że im się bardzo podobało, więc Wam go również serdecznie polecam. Jeżeli chcecie w inny sposób wesprzeć mnie, moją działalność, mój kanał, no to oczywiście serdecznie polecam Wam moje książki. Wychodzi w tym momencie Kroniki Światozbioru, mamy Liceum Ogólnomagiczne, mamy CamGirl, mamy poradniki takie jak Komputerowy Ćpun 2.0, Złota Rybka w Szambie, więc jeżeli chcecie wesprzeć mnie w ten sposób, to Wam również serdecznie polecam swoją literaturę. I z mojej strony to wszystko, kochani, i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.